Zadanie dziewiętnaste. Funkcja liniowa f od x nie ma miejsc zerowych dla. No dobra, zastanówmy się, kiedy funkcja liniowa nie ma miejsc zerowych. No to jak mamy układ współrzędnych, taki na szybko tutaj hop, to miejsce zerowe to jest punkt przecięcia z osią x. Tu, tu, tu czy tu, nieważne czy rośnie, czy maleje. Yy, ale żeby nie miała miejsc zerowych, to ona musi iść idealnie równo. Czyli musi być równoległa. Równoległa. Czyli jak na przykład, jeżeli tutaj jest wysokość na dwójce, to ta prosta jest y po prostu równe dwa. Czyli te, nie ma zmiennej x w tym, czyli a musi być równe zero. Czyli to, co stoi przy x, musi być równe zero. A u nas przy x, który jest tu, stoi ten nawias. Czyli ten dwa plus trzy k ma być równy zero. No to trzy k ma być równe minus dwa. No to k to jest minus dwie trzecie. Szukam odpowiedzi i to jest odpowiedź A.